Hejka wszystkim, witam na swoim kanale. Dzisiaj jest po prostu szalony dzień, bo ja wyprowadzam się <laughs> znów, ale odcinek będzie nie o tym. Dzisiaj zadzwoniła moja kuzynka i powiedziała, że ona przyjeżdża do Bydgoszczy, także teraz za dwadzieścia minut idę ją spotkać. Nie widziałem jej aż dwa lata chyba, tak naprawdę się nie spotykaliśmy się. Ona teraz mieszka w Kijowie, była w Norwegii i jedzie przez Polskę, dlatego postanowiła przyjechać do mnie. Także też chcę z nią nagrać jakiś odcinek. Mam nadzieję, że wam będzie ciekawie. Też chcę pokazać moje mieszkanko, Boże, ono było takie piękne, ja tak go lubiłem. Naprawdę tutaj było mało miejsca, już posprzątałem tutaj wszędzie. A taka ładna łazienka z takim widokiem, pamiętacie, po prostu widok jest super. Naprawdę, jak, nie wiem, do jakiegoś filmiku, wiecie, szalówka. I fajnie, naprawdę, fajny dwór i tutaj było dla mnie, no, w ogóle bardzo fajnie. Tutaj jest trzy okna, takich pierwsze, drugie i trzecie. Dlatego tutaj naprawdę dużo światła. Lubiłem tutaj nagrywać odcinki. Dosłownie tutaj nagrywałem na tym miejscu. Tutaj u mnie stała orchideja i tam dalej. Już wszystko wy-, wyniosłem i e, też przyjechała do mnie w gości mama pomagać, także razem z mamą pójdziemy, e, spotkamy moją kuzynkę, bo ona też jej długo nie widziała. No i co? I później może w następnym odcinku w jakimś pokażę wam e, nowe mieszkanko. Nie wiem, jeżeli wam będzie ciekawie. Też tutaj kuchnia. Tutaj dosłownie jest trzy metry kwadratowych. Tutaj bardzo małe miejsce, ale dla mnie było to wystarczające tak naprawdę. Moja siostra powiedziała, że ona jest bardzo głodna i ja chcę, żeby ona spróbowała polski żurek. <laughs> Mi jest ciekawe w ogóle, jak jej będzie smakowało, czy nie. Czy nie. Ona też przyjechała ze swoim chłopakiem. On może wyjeżdżać z Ukrainy chyba na tydzień albo dwa i później musi wjechać z powrotem. Także też będzie ze swoim chłopakiem. On jest e, żołnierzem, żołnierzem, z tego co pamiętam. Także mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla was ciekawy, a ja bardzo stęskniłem się za swoją kuzynką, naprawdę. Ona dla mnie jest jak siostra, bo my nie mówimy e, na Ukrainie kuzynka, my mówimy siostra, brat. Także naprawdę ona jest moją siostrą, ja spędziłem z nią całe dzieciństwo i naprawdę ja bardzo się cieszę, że ona przyjedzie, naprawdę. Przyjechali moje ziemniaczki, teraz będę ich spotykał. Gdzieś tutaj. Ja nie wiem gdzie, w jakim pociągu i jakie te wa- ja to... Я даже снял. Ир, помахай. Она так за тобой скучала, кстати, Ириш. Смотри, как, смотри, какой гусь, что они везут с Польши.
Смотри, какой зайка.
Сейчас зайку, зайку везут.
Później zaprosiłem swoją siostrę i jej chłopaka Na super sushi w restauracji Sushi Garden. Naprawdę polecam tą restaurację, tam robią niesamowite sushi ze złotym trufelem, kawiorem, łososiem i różnymi rybami. Moja siostra powiedziała, że nigdy nie widziała takich pięknych sushi i ja bardzo się cieszyłem. Dalej też poszliśmy do restauracji wypić trochę drinku, bo naprawdę nie widziałem siostry dwa lata. Niestety nie nagrałem z nią żadnego wywiadu, bo ona powiedziała, że nie chce. Ona się wstydza, ale obiecuję, że następnym razem coś nagram. Też pokazałem im ładne miasto Bydgoszcz, też byliśmy u mnie w pracy, taki mam widok z okna. Powiedzieli, że naprawdę są zdziwieni, że w Polsce są takie ładne miasta. Później też pojechaliśmy do Warszawy. Moja siostra nigdy nie była w Warszawie i kiedy zobaczyła tą starówkę, te ogromne miasto, była też bardzo, bardzo zdziwiona, tak, i bardzo była szczęśliwa, że przyjechała do mnie. Ale niestety oni przyjechali tylko na trzy dni i później e, ja ich musiałem odprowadzić na autobus. Naprawdę bardzo będę tęsknił. Następnego dnia pojechałem do Niemiec, tam ja musiałem się spotkać ze swoim przyjacielem. A tak naprawdę już jestem drugi raz w Niemczech. Pierwszy raz byłem trzy lata temu zimą, też w Berlinie. I właśnie teraz też przyjechałem do Berlina, ale latem i byłem naprawdę zachwycony, bo ostatni raz, kiedy przyjechałem zimą, mi bardzo się nie spodobało, było zimno, była bardzo zła pogoda, padało, a teraz po prostu zakochałem się w to miasto. Uważam, że Berlin jest jednym z najlepszych miast w Europie, bardzo nowoczesne, bardzo dużo młodych ludzi, bardzo ładna starówka, dużo do zwiedzenia i pomyślałem, że wrócę do Niemiec jeszcze raz, do Berlinu właśnie i spędzę tam trochę więcej czasu, bo przyjechałem tylko na jeden dzień. Oczywiście byłem w szoku od cen na mieszkanie w Berlinie, bo ja wynająłem e, pokój za pięćset złotych za dobę, to jest bardzo drogo, naprawdę nie oczekiwałem, że będą takie ceny, ale niestety teraz e, po całej Europie ja słyszałem, że bardzo drogi wynajem. Ale też słyszałem, że jeżeli wynajmować na miesiąc na przykład w tym Berlinie, to będzie na dużo taniej i też myślałem, żeby przyjechać i pomieszkać w Berlinie miesiąc, ale jeszcze nie wiem, kiedy mogę w ogóle zrealizować to marzenie. Ten filmik był nagrany jeszcze latem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, także dziękuję wszystkim za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku.